Krzysztof Kolany, analityk bankier kropka p l. W dzisiejszym wykresie tygodnia przyjrzymy się danym o aktywności zawodowej, które w piątek zaprezentował Główny Urząd Statystyczny. Z jednej strony wyłania się dość pozytywny obraz polskiego rynku pracy, ponieważ stopa aktywności zawodowej niemalże wyrównała historyczne, historyczny rekord. Jeśli weźmiemy populację w wieku produkcyjnym, to aktywność na rynku pracy wykazywało ponad siedemdziesiąt siedem procent ludności. Jeśli spojrzymy tylko na przedział dwadzieścia sześćdziesiąt cztery lata, który pozwala nam porównać z innymi krajami europejskimi, to odsetek ten nieco przekracza siedemdziesiąt pięć procent. Z jednej strony cieszy, że aktywność zawodowa Polaków cały czas rośnie, że ten trend wzrostowy aktywności zawodowej rozpoczęty w dwa tysiące siódmym roku nadal trwa pomimo niekorzystnych zmian demograficznych. Z drugiej strony wciąż mamy w Polsce niemal pięć milionów ludzi biernych zawodowo, czyli w ogóle niezainteresowanych podjęciem pracy, a będących w wieku produkcyjnym. Dla porównania, w najbogatszych krajach zachodniej Europy wskaźnik aktywności zawodowej w tej grupie wiekowej sięga osiemdziesięciu procent. Mamy więc jeszcze sporo, spory niewykorzystany potencjał, który pozwoliłby nam szybciej gonić rozwinięte gospodarki Europy.